Siema, Ridik z tej strony. Ogólnie to dawno nie grałem w Painta. 5 lat. Miałem nawet swój team GSG. I stwierdziłem, że wróciłem do Painta. Bo przed koronawirus. I zacząłem grać. I gorąco zapraszam, żeby wszyscy zaczęli grać jeszcze raz w Painta. Jest coraz mniej graczy, jest coraz ciężej, ale gramy. Guma i Star Paintball organizuje teraz imprezkę. Zapraszam wszystkich na 16 sierpnia na Jęczydłów. Zrobimy Wietnam 2. Chłopaki, nie chcę słyszeć więcej wymówek. Let's play paintball! God damn!